Uwaga, zamek. W grypserze więziennej otwieram drzwi zamkiem elektronicznym. W grypserze więziennej 5 lat to jest nieduży wyrok. Naprawdę, także spokojnie, nie obawiajcie się. Nawet córka nowo wybranego prezydenta powiedziała, żeby się nie obawiać, bo jej tata lubi ludzi, nie będzie wsadzał do więzienia i można się nie bać wychodzić z domów. Tak powiedziała, bo jej tata lubi ludzi. Także przejebane mają tylko geje, bo przez najbliższe 5 lat trzeba będzie im chyba jedzenie donosić do domów. Ale jak wam powiem szczerze, na dzisiaj miałem, tu nie ma, na dzisiaj miałem przygotowane dwa warianty. Na wypadek jakby wygrał opalony przez słońce Podkarpacia i na wypadek jakby wygrał opalony przez Solaria warszawskie. Słuchaj, nie ma tam w domku, więc jadę kupić. No i przygotowałem sobie takie dwa warianty. Pierwszy był wariant, co by było, gdyby wygrał władca naćpanych kierowców z Warszawy. Gdyby on został prezydentem prawdziwych Polaków. No i tak sobie pomyślałem, pierwsze co by było, no to by musiał odejść pan prezydent Duda. Więc wiadomo, pomników za życia się nie stawia, to pomyślałem <laughs> sobie, że można by wybudować muzeum. Bo muzeum można wybudować i takie muzeum dokonań pana Andrzeja, gdzie można by umieścić parę drobiazgów z jego takiego życia prywatnego. Na przykład, nie wiem, <laughs> narty z tępymi krawędziami. Te tępe krawędzie by po prostu symbolizowały jego taką sportową duszę. Co tam jeszcze? Jakieś takie drobiazgi, po prostu takie, żeby ludzie wiedzieli po prostu, na czym siedział, czym sobie wycierał buty, prawda, czy tam w co wycierał buty, czyli tam co mogłoby być konstytucja, wycieraczka, prawda, mogłaby tam leżeć, no różne rzeczy, listy. O, pomyślałem, że listy mogłyby być, bo w muzeach są listy, na przykład, nie wiem, Mickiewicz pisał listy do Maryli Wereszczakówny, a tutaj, no wiadomo, że teraz listów się nie pisze, więc w przypadku pana Andrzeja to byłyby screeny czatów z leśnym ruchadłem. I takie muzeum. Aha, nie, bo zapomniałem o najważniejszym eksponacie, o długopisie. Właśnie, czy długopisie, muszę jechać, bo się spóźnię. Czy długopisie, co debil, powiedzcie mi, wymyślił, że to jest długopis? Przecież wiadomo, że wszystkie takie ważne dokumenty się piórem podpisuje. Czekajcie, bo wyje ta klimatyzacja i nic nie będziecie słyszeć. To się wszystko podpisuje piórem. I pióro nawet, powiem wam, lepiej by brzmiało w żartach, bo nie byłoby, że długopis prezesa, tylko by się mówiło, że pióro kaczki, prawda? No, więc miałem wariant, jakby wygrał, prawda, Trzaska, ale miałem też wariant, jakby wygrał Plastuś, więc sobie napisałem parę rzeczy i powiem wam szczerze, Word, właściwie słownik Worda mi wszystko popieprzył, bo co wymyśliłem, coś fajny żart jakiś, no to mi Word to przemienił. No mówię, no jaka była sytuacja? Na przykład napisałem, że czekajcie, że pałac prezydencki mu się należy, to on mi zmienił, że pajac prezydencki się mu należy. Napisałem, że o właśnie przemawiał, że dumny jak paw, prawda, a on mi zmienił, że durny jak paw. No to mówię, nie, to przecież nie może być. Jeszcze mówię, kurde, przez Worda pójdę siedzieć.
No bo Warda przecież nie posadzą do więzienia. I akurat była 21, włączyłem, patrzę, wyniki są, jest, przemawia faktycznie dumny jak paw. I pierwsze, co wymyśliłem, to mówię, żeby coś nowego było w tej kadencji, to myślę, że nie trzeba go nazywać teraz Pat, tylko nazywać go można Paw. No, będzie jakoś zawsze inaczej. I ja panu powiem szczerze, niech nam rządzi jak najdłużej i zróbmy wszystko, żeby go nie puścić. To znaczy zróbmy wszystko, żeby przez te najbliższe 5 lat nie puścić pawia. Miłego dnia.